Hej, cześć i czołem. Witam Was w kolejnym materiale z Last War. E, tak jak wspomniałem w wcześniejszym materiale, jest to materiał zaraz po tym, który nagrywałem. Czego on dotyczy? Dotyczy on drugiego tygodnia w starcie naszej rozgrywki. Tak więc bez ceregieli przejdźmy do opisu. Jeżeli chodzi o drugi tydzień, e, w porównaniu do pierwszego, największą istotą, która jego rozróżnia, to jest Top Commander. Top Commander to jest raczej pierwowzór, a raczej może bardziej wprowadzenie do eventu Versus, który pojawia się co tydzień po tym, jak ten event się zakończy. Czyli zasadniczo. W drugim tygodniu po raz pierwszy pojawia się Wam Top Commander i jest to wydarzenie jeden raz. Później w każdym kolejnym tygodniu pojawia się wydarzenie Versus, czyli Alliance versus Alliance. Co to ma na celu? Top Commander ma Was przygotować do tego wydarzenia, a Versus Alliance pojawia się zasadniczo każdego tygodnia od nowa i od nowa. I nie ma przerwy pomiędzy żadnym z tych wydarzeń. Co jest istotne? Istotne jest to, żeby w odpowiednie dni, odpowiednie dni stosować się do odpowiednich wymogów punktowych. Szerzej o tym, jak się zachowywać versus Alliance, opowiedziałem w materiale, który bardzo polecam obejrzeć, ponieważ on opisuje dokładnie krok po kroku, dzień po dniu. A co do Top Commander, to jest zasadniczo taki sam. W pierwszym dniu opiera się on na wydawaniu staminy oraz zadaniach związanych z radar questów. Drugi dzień opiera się na budownictwie. Trzeci dzień opiera się na badaniach. Czwarty dzień opiera się na yy, bohaterach i jego rozwoju. Piąty dzień opiera się na rekrutacji oraz przyspieszeniach. Szósty dzień się y, opiera na tym, żeby zabijać jednostki. No i siódmy dzień to jest podsumowanie wszystkich wcześniejszych dni. To jest najistotniejszy aspekt tego drugiego tygodnia, w którym mamy do czynienia. Kolejnym aspektem, który jest ważny, no to jest dalszy rozwój, rzecz jasna, głównej kwatery i głównie baraków oraz budynków powiązanych z tym, żeby tą kwaterę rozwijać dalej. Standardowo udział we wszystkich rodzajach eventów, no i bardziej tutaj już rozwój wiosek, ponieważ później, jak wcześniej wspominałem, po pięciu pierwszych dniach mamy bitwę o wioskę numer jeden, czyli pierwszego levela. Tak po kolejnych trzech dniach i kolejnych trzech dniach mamy stopniowo rozwój wiosek level dwa otwartych, level trzy otwartych, no i wiosek level cztery otwartych.
Wraz z tym postępem kolejną wioską będzie wioska level pięć, która otwiera się w tym przypadku za cztery dni. Eee, co jeszcze, jeżeli chodzi o drugi tydzień rozgrywki? No, zasadniczo rozwój, rozwój i jeszcze raz rozwój. Polecam osobiście, jeżeli chodzi o drugi tydzień rozgrywki, częściowo skupić się na tym, żeby właśnie zdobyć przede wszystkim te oznaczenia w Top Commander, ale jednocześnie postarać się oszczędzić surowce do wydarzenia Versus. Ważnym wydarzeniem jeszcze w drugim tygodniu, które ma miejsce, jest Lucky Spin. I serdecznie polecam wykorzystać tutaj Lucky Spina jak najbardziej, szczególnie jeżeli macie jeszcze kryształów większą liczbę, byle użyć ich co najmniej dziesięć do odblokowania Divy. Dlaczego? Ponieważ Diva jest zasadniczo jednym z lepszych D P S-ów, jeżeli chodzi o samoloty. Ale dodatkowo Diva sama w sobie oferuje wam dość dużo, zważając, że ona jest złotym bohaterem, więc jest zasadniczo znacznie lepsza pod P V P niż bohaterzy fioletowi. Widzicie, zużyłem sześć spinów, nie dostałem ani jednego sharda. dziesięć spinów kosztuje pięć tysięcy. Możecie też rzecz jasna kupić pakiet za dwadzieścia pięć złotych, jeżeli chcecie. A jeden spin kosztuje pięćset. Czyli ja sobie pozwolę zobaczyć, czy mam w plecaku jakieś kryształy. Mam trochę kryształów, więc serdecznie polecam je wydać, jeżeli macie szansę na zwycięstwo tutaj, ponieważ ta postać jest tego warta. Kiedyś były jeszcze spiny na Kimberly. Nie wiem, czy one dalej są w ofercie, czy one się pojawiają później. Tak więc zaspinujemy za dziesięć. Może chociaż raz nam trafi się jakikolwiek pojedynczy medal do Divy, ale jak widzicie, niestety nie mam szczęścia i jakoś mi się te medale nie losują. A dostałem trzy medale, dziesięć medali za samo spełnienie kryteriów. Zasadniczo ja sobie zalosuję jeszcze raz za dziesięć i potem za cztery dodatkowe w celu zdobycia trzydziestego poziomu, bo wydaje mi się, że to mi się opłaca. Ponadto mm, nie ma za dużo możliwości, jeżeli chodzi o wydawanie gemów. E, rzecz jasna, skupiacie się przede wszystkim na V I P-ie na początku rozgrywki. Zarówno e, sam rozwój V I P-a, jak i odblokowanie V I P-a to są dwa różne aspekty, które są dość istotne, jeżeli chodzi o początek gry. E, jak najbardziej trzeba się na tym skupić. A jeżeli chodzi o rzeczy, które są w sklepach, to zapraszam do materiału związanego z zakupami, które są w sklepie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o drugi tydzień. Musicie po prostu rozwijać się, być aktywni, uczestniczyć w eventach, no i skupić się na tych dwóch aspektach, które wspomniałem.
No i pamiętajcie o przejmowaniu wiosek, ponieważ one gwarantują Wam duży przypływ nagród, surowców i przyspieszeń także. Tak więc dzięki za obecność, dzięki za oglądanie, na razie i hejka.